Jego serce na każdy dzień. Każdy z nas skażony jest grzechem. Grzech nie ominął także naszych ziemskich rodziców, dlatego oni też czasem popełniają błędy, czasem wyrządzają nam krzywdę, nie umieją do końca i doskonale kochać swoich dzieci. Istnieje jednak matka, która potrafi kochać w pełni, która do końca rozumie, wysłucha, która zawsze z całego serca chce naszego dobra i szczęścia. Ponadto chce ona naprawić nasze relacje z rodzicami i pomagać nam, byśmy także my umieli kochać nasze dzieci, naszych najbliższych, naszych podopiecznych. Matko najmilsza, módl się za nami.